Sukienka Scarlet Lace to model stworzony dla kobiet, które chcą połączyć elegancję z delikatną zmysłowością, ale w bardzo klasowym wydaniu. Całość została zaprojektowana tak, aby sukienka robiła wrażenie już od pierwszego spojrzenia, a jednocześnie dawała pełen komfort noszenia. Pod spodem znajduje się krótsza podszewka, która miękko układa się na sylwetce i zapewnia wygodę przez cały czas noszenia, natomiast zewnętrzna warstwa wykonana z koronki dodaje lekkości i wyjątkowego charakteru. Okrągły dekolt jest klasyczny i ponadczasowy, dzięki czemu pięknie domyka górę sukienki i sprawia, że całość wygląda bardzo elegancko. Koronkowe rękawy są delikatnie transparentne, przez co subtelnie widać skórę, co nadaje stylizacji lekkości i kobiecego uroku, bez przesady i bez efektu ciężkości. Z tyłu sukienka przyciąga uwagę wycięciem oraz wiązaniem, które nie tylko wyglądają efektownie, ale również pięknie podkreślają plecy i dodają całości wyjątkowego, dopracowanego detalu. Scarlet Lace to idealna propozycja na święta, uroczystości rodzinne, kolacje, przyjęcia oraz wszystkie te momenty, w których chcesz wyglądać elegancko, kobieco i czuć się pewnie bez konieczności dobierania wielu dodatków. To sukienka, która sama buduje stylizację i sprawia, że od pierwszej chwili czujesz się wyjątkowo.